Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Mam przyjemność przedstawić stanowisko klubu Kukiz’15 w sprawie uchwały Komisji do Spraw Unii Europejskiej dotyczącej propozycji ustanowienia unijnego korekcyjnego mechanizmu alokacji uchodźców oraz mechanizmu solidarności finansowej. Naszym zdaniem ten projekt, który jest proponowany przez Unię Europejską, jest projektem absolutnie nie do przyjęcia. Jest nie do przyjęcia przez żadne samostanowiące się państwo Unii Europejskiej. To jest próba narzucenia państwom członkowskim Unii Europejskiej pewnego dyktatu. Ten mechanizm jest o tyle niebezpieczny, że próbuje stworzyć trwały mechanizm alokacji uchodźców i dodatkowo kar finansowych, bardzo wysokich kar finansowych nakładanych na państwa, które nie będą wbrew swojemu interesowi chciały, interesowi, który jest jakby ich interesem wewnętrznym, nie będą chciały przyjmować tych migrantów. Polska tak naprawdę ma w tej chwili bardzo dobre mechanizmy zabezpieczające przed falą migracji, ma jednocześnie dobre doświadczenie również z przyjmowaniem, udzielaniem pomocy czy też udzielaniem opieki uchodźcom. I nie powinniśmy się dawać w tej chwili przekonywać do tego, żeby przyjmować prawo albo dyrektywy, które tak naprawdę zniszczą ten porządek, który mamy. Nie tak dawno widzieliśmy taką mapkę, która w internecie się pojawiała, bodajże pan europoseł Saryusz-Wolski ją pokazywał i na tej mapie Europy Polska była taką białą plamą, ale chlubną białą plamą odnośnie tego, w jaki sposób mamy do czynienia na przykład w Europie, a w Polsce również z tym, czy istnieją jakieś zagrożenia terrorystyczne, czy istnieją jakieś przestępstwa związane z dużą falą napływu migrantów, którzy nie są do końca weryfikowani. I zachowajmy to status quo, nie próbujmy tego psuć. Ten mechanizm, który próbuje nam narzucić Unia Europejska, to jest rozwiązanie, w którym zainteresowane są prawdopodobnie państwa, które podjęły bardzo niemądre decyzje wcześniej. Ja nie będę wskazywał na te państwa, ale jedno przynajmniej ma stolicę w Berlinie. I żeby nie być tutaj gołosłownym, to jest tak naprawdę sprowadzenie, zresztą bardzo często również wbrew obowiązującemu w Unii prawu, rzeszy migrantów na teren Unii Europejskiej, a teraz podzielenie się problemem, który samemu się stworzyło, z wszystkimi innymi. A ci, którzy nie będą chcieli przyjąć tego podziału, będzie się ich karało finansowo. Naprawdę, drodzy Państwo, jedynym krajem, który wtedy przy tej fali migracji stanął na wysokości zadania i tak naprawdę wypełniał prawo unijne, były Węgry, które Bruksela potępiała. Niemcy nie stanęli na wysokości zadania, nie wypełnili zobowiązań, które na nich ciążyły jako kraju członkowskiemu Unii Europejskiej. A dzisiaj my mamy się dzielić tym problemem. Jednocześnie ten mechanizm ma stanowić to, że również w przyszłości, kiedy któreś z państw europejskich popełni taki błąd nierozsądku, my wszyscy będziemy ponosili tego konsekwencje. Na to zgody być nie może i absolutnie popieramy tutaj stanowisko i opinię Komisji do spraw Komisji Unii Europejskiej, aby zdecydowanie dać odpór i odrzucić ten nieszczęsny projekt. Ja bym chciał jeszcze jedną rzecz powiedzieć. W tym projekcie mówimy o uchodźcach, ale tak naprawdę to jest próba zmiany definicji uchodźcy, bo uchodźca, jak wszyscy Państwo dobrze wiecie, to jest osoba, która szuka schronienia w najbliższym bezpiecznym kraju w stosunku do tego kraju, z którego uchodzi właśnie z powodu prześladowań czy zagrożenia własnego życia. To, z czym mamy w Europie do czynienia, to w większości jest migracja ekonomiczna, a nie migracja uchodźców. Dlatego nie bójmy się tego, że ktoś nas będzie piętnował, że Polska nie chce uchodźców. Nie, Polska nie chce migrantów ekonomicznych, Polska nie chce zagrożenia, natomiast Polska nie jest przeciwna przyjmowaniu uchodźców, tylko róbmy to rozsądnie, zgodnie z polskim prawem, tak jak dzisiaj to jest przyjęte i dzięki temu będziemy dalej krajem bezpiecznym. Kukiz’15 zdecydowanie poprze uchwałę Komisji Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.